No cześć, chciałbym Wam dzisiaj pokazać animację, jak stworzyć swoją własną animację i jak użyć takiego wyzwalacza boolean. No i co? Zrobimy dzisiaj taki przykład, że ja tutaj sobie stworzyłem taką ścianę, powiedzmy z takimi drzwiami. Kiedy klikam lewym, otwierają się drzwi, mogę klikać lewym, nic się nie dzieje, klikam prawym, drzwi się zamykają, tak? Czyli otwieramy i zamykamy i robimy to za pomocą właśnie animacji. Ok, zaczynamy tylko z takimi trzema elementami. Tutaj mamy ściankę i tutaj mamy drzwi. Ja tutaj dodałem parenta, żeby mieć pivot point tutaj z lewej strony. Ustawiłem sobie nie center, tylko pivot point. Dzięki czemu jak sobie tutaj będę chciał obracać tymi drzwiami, no to akurat teraz zły, <laughs> zaznaczyłem, daję sobie door parent i jak chcę sobie obracać, to obracam wzdłuż tego pivot pointu, więc to jest dosyć proste, nie będę tego pokazywał. No i tak, co musimy zrobić, żeby dodać animację? No chcę dodać animację do tych drzwi, więc pierwsze co robimy, to dodajemy komponent animator. Bez tego ani rusz. Więc skoro mamy już komponent, to musimy dodać kontroler. Więc prawym klikamy, dajemy create i wybieramy animator controller. No i teraz klikamy na door parent i ten kontroler przerzucamy tutaj w to pole controller. Ok, to już mamy, więc teraz musimy stworzyć sobie animację. Więc żeby stworzyć animację, to dodamy sobie window, a następnie animation i animation. Mamy tutaj pole, ono pewnie jak dodacie to po raz pierwszy, to gdzieś tutaj będzie po środku, więc możecie sobie tutaj złapać i przerzucić na przykład tutaj, gdziekolwiek chcecie. Klikamy jeszcze raz na door parent. Pamiętajcie, że jak chcemy dodać animację, to dodajemy do danego obiektu, więc klikamy sobie na przykład na door parent i teraz dajemy create, tak? Czyli tworzymy nową animację, podamy tutaj jakąś nazwę. No i zazwyczaj chcemy dodać taką animację idle do wszystkiego, taką początkową, od czego będziemy startować. Więc dajemy sobie, a niech to będzie na przykład door idle, czyli door idle i dajemy sobie save. I tutaj tak naprawdę nic nie musimy dodawać, żadnych klatek kluczowych, ponieważ my chcemy, żeby po uruchomieniu gry, żeby te drzwi były zamknięte. Więc tutaj nic nie będę tak naprawdę robił. I od razu dodajemy kolejną animację, czyli otwieranie drzwi. Miejmy pewność, że nasz door, nasze drzwi są zaznaczone. No i tutaj, gdzie mamy to door idle, to jest jedna z naszych animacji. Klikamy sobie tutaj i dajemy create new clip, czyli nową animację. No i tutaj nazwijmy to, niech to będzie door open na przykład. Dajemy sobie save. No i teraz, żeby otworzyć te drzwi, musimy dodać klatki kluczowe. Najłatwiej chyba jest tutaj zrobić to za pomocą takiego automatycznego nagrywania klatek. Kliknę sobie tutaj na to, zobaczcie, tak podświeciło mi się na czerwono. No i tak, w pierwszej klatce chcemy, żeby drzwi były zamknięte, prawda? Więc tu nic nie robimy. Idziemy sobie gdzieś tam dalej, powiedzmy, o gdzieś tu chcę, żeby drzwi mi się otworzyły. Więc przechodzę do tej klatki i co robię? No po prostu robię to, co chcę, żeby się stało. Więc otwieram sobie te drzwi, powiedzmy o coś takiego. No i zobaczmy, wracam sobie. No i tak będzie wyglądać moja animacja. No i czad, i to jest wszystko tak naprawdę, co chciałem zrobić. To co? Mamy animację zrobioną. Jeżeli chodzi o zamykanie drzwi, nie musimy tego dodawać, ponieważ zwróćcie uwagę, że Zamykanie drzwi będzie jakby odwrotną animacją do otwierania, więc z tym sobie poradzimy później już w animatorze. Wyłączam to, zapisuję i wracamy tutaj powiedzmy do project. No i teraz tak, chcemy sobie tutaj zarządzać tymi animacjami, więc przejdźmy sobie do animatora. No i tu automatycznie nam dodało jako door idle, jako tą animację defaultową, ale gdyby Wam tutaj się coś źle pododawało automatycznie tak dalej, powiedzmy ja to pousuwam, to zobaczcie, że jak wrzucam teraz pierwszą jako door idle, to automatycznie tworzy mi się jako ta podstawowa animacja, tak? I tak powinno być. A jeżeli bym przez pomyłkę dodał tą animację, jak widzicie automatycznie tworzy się jako defaultowa, to później dodaję znowu idle i jeżeli to ma być moja defaultowa, klikam prawym set as layer default state. OK? I teraz defaultową jest idle, co oczywiście tak powinno być. No i super. Czyli jak uruchomimy grę, od razu przejdzie do idle, tak jak chcemy, drzwi będą zamknięte. No dobra, to teraz chcemy mieć możliwość otworzenia drzwi. Więc tu klikamy prawym Make Transition do Door Open, dobra? Żeby drzwi się otworzyły. No ale musimy podać jakiś warunek, kiedy mają się te drzwi otworzyć. No i będziemy mieć takie dwa stany. Otwórz drzwi, zamknij drzwi, tak? I one mają się utrzymywać. Więc w tym celu, skoro mają się utrzymywać, to raczej triggera tutaj nie dodamy. Chociaż moglibyśmy teoretycznie w sumie też tak zrobić za pomocą triggera. Stworzylibyśmy dwa triggery, że jeden otwiera drzwi, drugi zamyka. Ale triggery już pokazywałem, więc teraz może zróbmy to za pomocą boola. Więc dodajemy bool i niech to będzie na przykład open door. No i dobra, czyli żeby otworzyć drzwi, to ten nasz bool ma być true, tak? Prawda, czyli otwórz drzwi. Więc tutaj klikamy sobie na przejście, wyłączamy exit time i dodajemy plusik open door true, czyli jest OK. Czyli jak sobie w kodzie coś takiego dodamy w wartości true, czyli prawda, to wtedy drzwi się otworzą. No to teraz chcemy mieć sposobność, żeby zamknąć drzwi, prawda? A zamykanie drzwi to jest odwrotność jakby otwierania. Więc sobie zaznaczamy tą animację, dajemy Ctrl D, zduplikowaliśmy. No i co? Tutaj może zmieńmy sobie nazwę u góry, niech to będzie door close. No i zobaczcie, że tu mamy coś takiego jak speed, prawda? Czyli szybkość. Chcemy, żeby to odwrotnie się działo, czyli dajemy -1. Była jedynka, ale żeby wszystko działało w drugą stronę, dajemy -1. No i już. No i teraz musimy zrobić przejście, czyli z door open najpierw otwierają się drzwi, a później możemy zamknąć te drzwi, więc dajemy make transition do door close, tak? Tyle, że na przejściu też dajemy sobie tutaj condition, wyłączamy tutaj exit time, no i tu oczywiście nie ma być już true, tylko false, bo chcemy zamknąć drzwi, tak? Nie otwierać drzwi, tylko zamknąć, więc przeciwność.
No i dobra, to teraz znowu chcemy się przełączać pomiędzy door open a close, więc stąd dajemy prawym make transition do door open. No i tutaj też wyłączamy i dodajemy, będzie true. Czyli tutaj mamy taki początkowy stan, tylko po uruchomieniu gry tak naprawdę to będzie jakby miało zastosowanie, a gdy pierwszy raz otworzymy drzwi za pomocą tutaj tego boolean, tak, tego naszego boola, to wtedy już będziemy się przełączać pomiędzy tymi dwoma stanami cały czas. Jeżeli chcemy zamknąć drzwi, dajemy false, jeżeli chcemy znowu otworzyć drzwi, dajemy true. I to jest wszystko tak naprawdę, czego tu potrzebujemy. Więc zapiszę sobie to i teraz co? Będziemy chcieli dodać sobie jakiś kod, więc prawy, create i dajemy C# script. Niech to będzie door. Klikamy na nasz door parent i tutaj dorzucamy skrypcioch. O, i nie działa. Script class cannot be found, make sure, bla, bla, bla. Ok, jeszcze raz, coś tu nie działało. Wrzucamy door, dobra, wszystko działa. Otwieramy teraz ten nasz skrypt. No i co my tu potrzebujemy zrobić? Na pewno musimy dodać animatora, więc wpisujemy sobie animator, a następnie anim. Teraz kaszujemy dostęp do animatora, czyli dajemy anim, to się równa get component animator. Cyk, cyk, cyk i już to mamy. Teraz będziemy chcieli ustawiać tego boola, tak? Czyli jeżeli klikniemy sobie lewy przycisk myszy, to ustawiamy true, czyli otwieramy drzwi, a jeżeli klikniemy prawym, to zamykamy. No to już, jeżeli i teraz będzie input, a następnie get button down. No i tutaj damy sobie lewy przycisk myszy, czyli fire one, czyli jeżeli wciśniemy lewy przycisk myszy, to odnosimy się do animatora i teraz ustawiamy boola. Set bool. No i tutaj, jak widzicie, przyjmuje dwie wartości. Najpierw podajemy nazwę tego boola, a później wartość. Czyli tam nazwa była, o ile pamiętam, open door. No i tu chcemy otwierać, czyli dajemy true. Zobaczmy jeszcze, czy na pewno to było open door. Przejdźmy sobie do Unity i do animatora. No i mamy open door z małej litery, a później z dużej. No i dobra, tak też teraz dodamy. To ja może sobie skopiuję, żeby dwa razy praktycznie nie pisać tego samego. I tutaj będzie, jeżeli wciśniemy fire 2, to chcemy dać false. No i to by było na tyle tak naprawdę. Klikamy lewym, ustawiamy naszą flagę na true, czyli drzwi się otwierają, animacja się uruchamia. Później klikamy prawym, ustawiamy naszego boola na false, czyli chcemy uruchomić tą animację z zamknięciem drzwi, czyli przeciwną do otwierania. No i tak naprawdę to jest wszystko, co nam potrzebne. Dobra, to przechodzimy do sceny i zobaczmy, czy działa. Włączamy sobie playa. No i tak, klikam lewym i drzwi się nam cały czas otwierają, klikam prawym, cały czas się zamykają, czyli coś jest nie tak. No to wracamy do animatora, zobaczmy, co jest nie tak. Klikam na door open, mamy loop time'a wsadzonego. Wyłączmy sobie loop time'a tutaj. Zobaczmy, tutaj nie ma już loop time'a.
Tutaj też nie ma, tu jest na idle, ale to raczej nie problem. No dobra, wyłączyliśmy loop time, dajmy sobie jeszcze raz play, zobaczmy, czy to poprawi sytuację. Klikam lewym, drzwi się otworzyły, klikam prawym, drzwi się zamknęły. Otwierają, zamykają, cyk, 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 tik, tak. No i super. No i jak widzicie, za pomocą animacji dodaliśmy sobie taką fajną funkcjonalność otwierania i zamykania drzwi. No i to dopiero początek tak naprawdę. Tu ten przykład był bardzo prosty, ale jak widzicie, za pomocą animacji no można stworzyć naprawdę wszystko. Czy to będą jakieś walki ręczne, czy przeładowanie broni, czy no cokolwiek innego, tak? Umiejętność zarządzania, przełączania animacjami i w ogóle ich stosowanie to jest podstawa, więc mam nadzieję, że po tym wprowadzeniu będzie już Wam trochę łatwiej. To do zobaczenia!